Cześć, dzisiaj zrobimy ocenę Hack Shield. Jak widzicie, już jestem zalogowany. Sobie troszkę pograłem. Tu mam zakładeczki. Więc pierwszy. Aktualności. Na aktualnościach, no wiadomo, no. Wszystko tutaj, wszystko mam opisane. Co nowego. Teraz mamy shieldsy. Shieldsy to można powiedzieć rzecz, za którą się kupuje kosmetyki tutaj. No i takie wiadomo, emotki, różne rzeczy. To, no to sklep właśnie od rzeczy takich. Tutaj mamy ekwipunek, przód, tył, prawo, z ekipy rapy. Mamy różne rzeczy. Tu takie rzeczy mamy różne. No to profil, no to nasze rzeczy jakieś tutaj mamy. Można powiedzieć. Ile graliśmy, stan konta, ile wydaliśmy shieldsów, serwery. To jest akurat spoko właśnie, że jak kupicie sobie shieldsy, to można zrobić swój serwer na Hackshieldzie. I to jest bardzo spoko, to mi się podoba. Znaczy, <laughs> serwera nie będę kupował, ale ogólnie no to spoko pomysł w ogóle, że można zrobić swój serwer. No i wsparcie, tutaj piszecie, jak macie jakiś błąd, wydaje mi się. No to idziemy zagrać. Dobra, to już jesteśmy. O, już jesteśmy. Tutaj niestety wam nie pokażę, ale tutaj było takie logowanie na konto, już jesteśmy. Więc najpierw wejdźmy sobie na kreatywny. To jest. No jesteśmy. Hack Shield. Pod przyciskiem mamy tutaj, no co, no mody takie. No co ja mogę powiedzieć bardziej? No mody mamy różne. Ja mam wszystko sobie ustawione. I trochę celownik mnie wkurza, bo... Oj. Ty, co jest?
No i widzicie, właśnie troszkę tutaj mnie wkurza to. Nie wiem, po czym ja to ustawię. Nie wiem, pod tym. No, trochę mnie celownik wkurza. No ale w każdym razie możemy celownik poprawić, no ale troszkę dziwnie się to robi. Szczerze wam powiem. Troszkę dziwnie się to robi, ale ładnie wygląda wszystko tutaj. Shadery można zainstalować. Znajdźmy sobie. Pyk. No tutaj jest taki malutki, co nie? Ale jednak jest duży. Nie no, ale rainbow robimy celowniczek. Wiadomo, najlepszy kolor. No i widzicie, jaki on jest teraz. <laughs> Co jest? No i tutaj są takie właśnie celowniczki. Troszkę ciężko się buduje. Może to poprawię. O, kółeczko jest szefowskie. Takie okej. FPS-y są spoczko. No, jak pójdziemy sobie w ziemię, zobaczyć, to tak ja miałem z 700 FPS-ów. Więc ogólnie FPS-y są spoko. No. Wydaje mi się, że tutaj mam więcej niż na Lunarze FPS-ów. Tylko troszkę szkoda, że nie ma free looka. Bo to mnie troszkę wkurza, że nie ma free looka, bo ja lubię sobie pograć na free looku. No ale też i tak na Hypixelu już nie można nie można mieć tego, a już na Coxcrafcie nie gram, bo ktoś ma taki nick jak ja. Więc teraz może przejdźmy już do jakiejś areny. Więc już przechodzimy. I ogólnie sorry, że muszę tak włączać nagrania, ale Hack Shield ma takie coś, że jak grasz, to po prostu no, Hack Shield ma takie anty-cheaty. No, nie można tak nagrywać po prostu. No i ogólnie właśnie troszkę crosshair jest słabiutki na Hackshieldzie. No bo jak grasz na jakimś tekstur packu, on ma no niefajny ten, wiadomo, crosshair angielski w ogóle.
No to troszkę słabo, bo one są troszkę duże dla mnie. O, ale kucanie jest piękne. A, na Homiego gram. Tekstur pack. Na morskiego jedziemy. U. Nie wiem, klacza zrobię po prostu. I zabijemy? Final kill? Dobra. Final kill jest. Spoczko, podoba mi się troszkę. Fireball nie będę kupował, żeby robić jumpy, bo troszkę słabo wychodzą na Hypixelu te jumpy. Tak mi się... W sensie takie jest odczucie moje. <laughs> Co ja robię w ogóle teraz? U. U. Aha, <laughs> za daleko poleciałem. O, tutaj też. No to niezły skill. To był double click jak coś. Oczywiście przez myszkę, bo jak wiecie, na Bloody jest double click. Jeśli walniemy mocno. O, teraz, bo patrzcie sobie na licznik. Więc to tutaj, no bo jak tak klikam, no to... Więc tutaj proszę mnie nie obwiniać, bo to trochę jak ktoś nie gra za dużo w Minecrafta i nie wie po prostu, że Bloody ma double clicka A70, no to możesz mówić, że ktoś ma cheaty. A tutaj nie można tak bezpracownie oskarżać. A, nie mam wełny nawet. To widziałem, ale poszedłem sobie, bo myślałem, że... Nie, dobra. Ocena Hackshielda. Spoko. W sumie to grę dokończymy. Ocenka 10 na 10. Też dlatego, bo jestem rapy. A wiadomo, rapy. Teraz tak zacząłem dużo oglądać rapy, więc większa ocena, można powiedzieć, że lepsza ocena, tak. Tak.
Zbrojkę sobie kupimy, poteczki sobie kupimy. Aha. Nie wiem. Nie, nigdy zawsze jakie potki kupować. No i spoko w sumie. Jest, będę jak głupi włączał te mody, bo się przyzwyczaiłem do Freelooka. A tutaj nie ma Freelooka, a na Hypixelu jest włączony Freelook. Więc <laughs> przyzwyczajenie takie troszkę. Wow! <laughs> Kurczaczki. To było troszkę, no, sens. Czerwony idzie na nas, więc jako że mam szybkość, to ją wypiję, bo nie chcę stracić łóżka. Więc panie czerwony, proszę tutaj nie niszczyć łóżka. Bo nie chcę, proszę pana, mieć zniszczonego łóżka, więc ja tutaj sobie już biegnę na szybkości, cyk, cyk, hita zjem. Ja tutaj się podbuduję. Co to ja mam szybkość jeszcze chyba. Okej. O kurde, ale dobry. Ty, zabije mnie. No i było dobrze, ale jeszcze może to wygramy. O nie, jeszcze. No i ucieka sobie teraz. O kurde, ale dobry. No i haha, bo on sobie tego je. Dobra, GG. Co ja piszę w ogóle? Główna ocena tutaj Hack Shielda. No to, a już to w sumie mówiłem. 10 na 10. Spoko to jest, że możecie sobie wgrać te. Można sobie <laughs> Można sobie wgrać te. Już to mówiłem, ale można sobie wgrać, jak to się nazywa? Shadery, takie co są. Więc to jest spoczko. Więc to jest główna ocena Hack Shielda. Dobra.